Dobry, dzisiaj jedziemy na grzyby. W sumie już jesteśmy w lesie, także no, popsikałem się mugą, bo może coś dłużej tutaj nam zejdzie. Nie mam pojęcia, co znajdziemy, ale patrz, co wziąłem. O, mam wiaderko. I jeszcze mam nawet scyzoryk. No tak. Idziemy, najpierw się rozejrzymy, zobaczymy, czy coś w ogóle jest. Wiaterek trochę wieje, zajedziemy na parę miejscówek, także odcinek może być ciekawy. No to co, zapraszam na drugie grzybobanie, grzy, na drugie grzybobranie w tym roku. Idziemy na naszą starą miejscóweczkę. Tu kiedyś były kurki. Mam nadzieję, że jeszcze się nie wyniosły. Ostatnio ich nie było, a padało, także może coś będzie. Chodź, chodź. Tutaj pod naszym krzaczkiem nic nie rośnie. Zawsze coś tutaj było. No to co? Czyli lipa. Tutaj jest lipa. Jakaś gałąź spadła. Myślałem, że to wilk. Dobra, idziemy jeszcze tutaj. A tutaj nic nie ma, także szybki obchodzik. Ale jedziemy na taką inną miejscówkę, gdzie zazwyczaj kurki były. Tam pochodzimy trochę, popatrzymy. Ja tutaj co tam? <laughs> Nic się dzieje. No i jesteśmy na drugiej miejscówce. Tu już wziąłem nożyk, bo <laughs> ostatnio żeśmy prawdziwka znaleźli. Ciekawe, czy on jeszcze jest. Podejdziemy, zobaczymy. Dobrze, że wiatru nie ma. Gdzieś tutaj to rosło, tutaj to maleństwo, ale chyba już, chyba już przerosło tutaj nas. Także, albo ktoś był, nie wiadomo. Powiem ci, kolejne zaskoczenie, nic nie ma. <laughs> Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Przejdę się tutaj i lecimy na drugą miejscówkę. Może to już prawdziwki, to już wiesz, ich czas już minął i po prostu trzeba poczekać <laughs> do przesilenia jesiennego. Myślałem, że to jakieś grzybiarze, a to goście na jagody przyjechali. Tam gdzieś z tyłu są. Pewnie ich nie zobaczycie. A my jedziemy tutaj głęboko do lasu. O, pa, jaki las. Taki wiatr wieje, żeby nic na łeb nie spadło. Bo to wiesz, co to się stanie. Jedziemy na taką w sumie moją ostatnią miejscóweczkę. Tutaj w tym lesie zazwyczaj coś było. Nie jestem pewien, czy coś teraz będzie, bo to wiesz. Nie chcę nic zapeszać. <laughs> Zazwyczaj coś tu można było znaleźć, ale to, to wiesz. W jednym lesie coś jest, w drugim nic nie będzie. Dobra, lecimy, zobaczymy. Chyba prosto się jechało, z tego co pamiętam. Dobra, jedziemy prosto. Jesteśmy w Passacie, to wysokie <laughs> auto. O, jakie mrowisko. O człowieku, to jakby tyłkiem wsiadł, to masakra by była. No chaszcze niesamowite. No dawno mnie tu nie było.
Tutaj na pewno wilki siedzą głęboko w lesie. A ja tylko nożyk wziąłem. Jeszcze mam wiatróweczkę krótką. To zawsze, wiesz, człowiek by bezpiecznie się czuł i petardy, ale że nie biorę, bo po co, po co. No to teraz będę się martwił. Mnie ktoś uprzedził, o, już jakaś baba chodzi, ty, zobacz. Na pewno idzie na moją miejscówkę, bo widzę, że przyspieszyła, jak, jak zacząłem tutaj jechać w tą stronę. Torbę jakąś miała, nie wiem co tam było w środku, może grzyby. Albo już tu była i gówno znajdziemy. Dobra, jesteśmy na drugiej miejscówce. Rozejrzę się najpierw tutaj, później przejdę dalej i zobaczymy, czy coś tu będzie. Jak już się jedna kurka pojawi, to pewnie będą następne. <laughs> Na razie, na razie to człowieku bieda jest. Tu co coś żółtego, ale to, to brzuska rośnie. Więc na razie lipa. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Jest, znalazłem pierwszą kurkę. Dobrze jest. Czekaj. Muszę otworzyć wiaderko. Po co ja brałem te, te? O, już wrzucamy. O, bing, jest jedna kureczka. Dobra miejscówka. Widzę, że się zaczyna. Tu już jest następna, więc można zbierać. O. No to dobra, to trochę sobie pochodzimy. O, patrz, następna. Jest. Szał nagich ciał. I widzę, coś tu widziałem, patrz, tutaj kolejne młode jakieś rosną. Muszę i takie wyzbierać, bo tu już kobieta krąży, więc zaraz tutaj wpadnie pewnie. <laughs> Tyle będzie skórek. Na razie takie małe się trafiają, ale powiem ci, dobre i to, bo ostatnio nic nie było. O, patrz, pod liściem coś większego się nam trafiło. Jest jedna, o. Jest i druga kureczka. Wiedziałem, że tu coś będzie. Tak czułem. Myślę, wezmę wiaderko, miałem nie brać wiaderka, bo ja nigdy nie biorę. Ale teraz pomyślałem, że chyba warto. Paj, to niedaleko od auta. Jest dobrze, panie Bigos, jest dobrze, jest dobrze. Pochodzimy, popatrzymy, może coś jeszcze znajdziemy. Na jajecznicę może będzie. Tu coś było, ale to chyba, to chyba nie to, czego szukamy. Ale obok, obok znaleźliśmy już całkiem sporawy temat. O. <laughs> Ale luks. Można zbierać. O, tu jakaś nawet chrupka była <laughs> z tymi, z lokatorami. Dobra, trzeba się rozejrzeć tutaj, bo one zawsze gdzieś tak rosną, to parę sztuk.
O, tutaj widzę pod tym, pod krzaczkiem. Patrz, jak wyczaiłem ją, pa, zobacz, jaka ładna. No, tylko ta już taka, dobra, pójdzie do pieca. Będzie ok. I tutaj ktoś już zbierał, ktoś już tutaj był. Powyciągał nam kurki, więc trzeba szukać dalej. Czyli jednak ktoś tutaj chodził. Ile ludzi chodzi, to może <laughs> to może wilków nie będzie, co? <laughs> Patrz, jaka duża. O kurczę, i tutaj znalazłem. Zobacz, jakie ładne. Dobra, telefonik miałem, więc musiałem odebrać, ale już o, jesteśmy w grze. Mamy jedną kureczkę, drugą bardzo ładną i trzecią. Proszę bardzo, o, i następny. Hops. Można coś zbierać. O. Dobra, jest. Idziemy dalej, bo tutaj jeszcze coś znalazłem. Tutaj to taka większa, widać, że ktoś tutaj nie zaglądał. Jedna z większych, jaka dzisiaj nam wpadła w rączki. O, bardzo ładna kureczka. Dobra, trzeba się rozejrzeć, bo jeszcze coś tu chyba widziałem. Gdzie to może być? Coś jeszcze tutaj widziałem. Tak się rozglądałem, bo telefon do mnie dzwonił. No dobra, tu zaraz tu przyjdziemy. Idziemy jeszcze tutaj. O, generalnie leciałem do tych, do tych pszczółek, co tutaj są. O, zobacz, jak wystaje spod tego. O, zobacz. Już coś jest. A jeszcze tutaj. Trzeba zbierać wszystkie, bo człowieku to później to już nic nie będzie. O, bardzo ładne kurki. Patrz, jakie tutaj duże. <laughs> Już myślałem, że lipa tutaj będzie, ale widzę, że jest bardzo, bardzo ciekawie. O, i takie większe to można by było od razu zbierać. Są bardzo ładne. Na jajecznicę będą. Trzeba patrzeć, czy jakichś grzybiarzy nie ma. Zaraz przyjdą tutaj <laughs> na naszą miejscówkę. Dobra, tutaj na razie nic nie widzę. Pewnie jeszcze coś tutaj spod ziemi wyjdzie, bo to jest niemożliwe, żeby taka, wiesz, parę sztuk tylko było. Na pewno rośnie ich więcej, tylko my ich wszystkich nie widzimy. Dobra. Dobrze, że nożyk mam.